Jej imię to nie tylko imię, to legenda. Mit, synonim władzy, pokusy i tragedii. Ostatni faraon Egiptu, Kleopatra siódma. Kobieta, która mówiła w dziewięciu językach. Kobieta, która dowodziła flotą. Kobieta, która uważała się za żywe wcielenie bogini Izydy. Rzuciła wyzwanie Rzymowi, największemu imperium, jakie kiedykolwiek poznał świat. Zdobyła serca dwóch najpotężniejszych mężczyzn swoich czasów, Juliusza Cezara i Marka Antoniusza. Wiemy, jak żyła, wiemy, jak rządziła, wiemy, jak zmarła. W sierpniu trzydziestego roku przed naszą erą, gdy legiony jej śmiertelnego wroga Oktawiana wkraczały do jej stolicy Aleksandrii, zamknęła się w swoim mauzoleum. Według legendy, którą napisali zwycięzcy Rzymianie, kazała jej przynieść kosz z figami. Na dnie pod słodkimi owocami drzemał żmija. Przycisnęła węża do piersi. Cichy królewski odchod. Koniec dynastii. Koniec epoki. Śmierć Kleopatry oznaczała koniec faraońskiego Egiptu i narodziny Imperium Rzymskiego. Wiemy o niej wszystko, ale to kłamstwo. Nie wiemy o niej najważniejszego. Gdzie ona jest? Gdzie jest jej grób? Jak to się stało, że najsłynniejsza, najlepiej udokumentowana kobieta całej starożytności, pochowana, jak mówią sami rzymscy historycy, po królewsku i wspaniale po prostu zniknęła? Zanim przejdziemy do głównej części, chcielibyśmy poprosić Was o małe wsparcie. Polubienie i subskrypcja będą najlepszym podziękowaniem. Dziękuję. Od ponad dwu tysięcy lat jej grobowiec pozostaje najbardziej pożądaną, najdroższą i najbardziej nieuchwytną zagadką w archeologii. Wielkie piramidy w Gizie stoją. Wiemy, gdzie są. Złota maska Tutanchamona została znaleziona, ale grobowiec Kleopatry zniknął. Szukali jej rzymscy cesarze, szukali arabscy kalifowie. Szukali jej awanturnicy Napoleona. Szukają jej współcześni archeolodzy z najnowocześniejszym sprzętem. Nikt jej nie znalazł. To nie tylko porażka, to nie jest po prostu zagubiony grób. To anomalia, to jest statystycznie niemożliwe. To idealna zbrodnia lub idealny, genialny plan. Co jeśli jej grób nie zaginął? Co jeśli była ukryta, ukryte tak sprytnie, tak zuchwale, że przez dwa tysiąclecia armie i naukowcy szukali zupełnie gdzie indziej? Patrzyliśmy na mapę, ale nie widzieliśmy klucza aż do niedawna. To historia śledztwa, które rozpoczęło się nie na egipskiej pustyni, ale w gabinecie prawnika. To historia kobiety, która sprzeciwiła się dwutysięcy latom historii. To historia odkrycia, która nie tylko wskazuje drogę do grobu, ale zmienia nasze wyobrażenie o tym, czym ten grób jest. To nie tylko grób, to szyfr, to labirynt. I naukowcy właśnie znaleźli do niego klucz.
Aby znaleźć to, co było ukryte, musimy najpierw zrozumieć, gdzie szukano wszystkiego i dlaczego ponieśli druzgocącą porażkę. Nasi pierwsi świadkowie to starożytni rzymscy historycy. Plutarch, Kasjodor, Swetonius. Wszyscy oni piszący pokolenie lub dwa po wydarzeniach zgadzają się w jednym. Zwycięzca Oktawian, przyszły cesarz August, pozwolił pochować Kleopatrę po królewsku. Co więcej, spełnił jej ostatnią wolę. Została pochowana razem z Markiem Antoniuszem. Szanował ich miłość, nie? Oktawian był zimnym, wyrachowanym politykiem. Był mistrzem propagandy. Właśnie zakończył krwawą wojnę domową. Kleopatra była jego głównym wrogiem. Przedstawiał ją jako rozpustną wschodnią królową, która oczarowała szlachetnego Rzymianina. Pozwalając pochować ich razem, zamykał zagrożenie. Pokazywał Rzymowi, wszystko się skończyło. Wrogowie zostali pokonani i leżą w jednym grobie. Jestem zwycięzcą, zatem mamy fakt. Grób był. Sami Rzymianie potwierdzają, gdzie świadkowie znów są zgodni. Została pochowana w swoim własnym mauzoleum, monumentalnym budynku, które zaczęła budować jeszcze za życia obok swojego pałacu. Gdzie był jej pałac w Aleksandrii, w dzielnicy królewskiej? Brachion. To było w zasadzie zakazane miasto starożytnego świata, dzielnica, w której mieszkali Ptolemeusze, gdzie stała legendarna latarnia aleksandryjska, jeden z siedmiu cudów świata, gdzie znajdowała się wielka biblioteka, mózg starożytnego świata i gdzie, jak głosiły pogłoski, w miodowym sarkofagu spoczywał sam Aleksander Wielki. Wydawałoby się, że wszystko jest proste. Szukaj pałacu, szukaj mauzoleum, znajdź ruiny Bruchajonu, a znajdziesz Kleopatrę. Tylko jest jeden problem gigantyczny, nie do pokonania problem. Starożytna Aleksandria nie istnieje. Ona nie żyje. Jest pod wodą. dwudziestego pierwszego lipca trzysta sześćdziesiątego piątego roku naszej ery. Świt. Ziemia zadrżała. U wybrzeży Krety doszło do jednego z najsilniejszych trzęsień ziemi w historii. Jego magnituda według współczesnych szacunków wynosi ponad osiem stopni. Fala uderzeniowa przeszła przez całe Morze Śródziemne. Miasta w Grecji, Włoszech i Libii zostały zrównane z ziemią, ale najgorsze czekało Aleksandrię. Pęknięcia geologiczne pod miastem zaczęły się przesuwać. Ziemia opadła o kilka metrów, a potem z morza wyłonił się potwór. Tsunami. Woda odpłynęła od brzegu, odsłaniając dno portu, a następnie wróciła ścianą. Przelała się przez falochrony.
Wdarła się do miasta, do całej dzielnicy, do samego królewskiego kwartału, gdzie pałace Ptolemeuszy, świątynie, gdzie modliła się Kleopatra i jak wszyscy sądzili, jej grobowiec zostały pochłonięte. Zsuwali się do morza przez półtora tysiąca lat. To była tylko legenda. Miasto duch pod falami, dopóki w latach dziewięćdziesiątych się nie pojawiło. Franck Goddio, francuski archeolog podwodny, nie jest poszukiwaczem przygód, lecz naukowcem uzbrojonym w najnowocześniejszy sprzęt. Jego statek Księżniczka Duda był pływającym laboratorium. Goddio wykorzystał to, co wydawało się science fiction. Wysokoczułe protonowe magnetometry są w stanie wykrywać anomalie w ziemskim polu magnetycznym spowodowane ukrytymi strukturami skalnymi. Skanery boczne, które rysowały mapę D N A, rezonans magnetyczny jądrowy, zaczął metodycznie cal po calu skanowanie dna portu w Aleksandrii. A to, co znalazł, wstrząsnęło światem. Znalazł ją zaginioną Aleksandrię. To było niesamowite. Tuż pod kilami współczesnych statków handlowych na głębokości zaledwie sześć do ośmiu metrów pod warstwą mułu leżało miasto Kleopatry. Goddio i jego zespół wydobyli z dna tysiące artefaktów. Kolosalne pięciometrowe posągi faraonów, czarne sfinksy z diorytu, które niegdyś strzegły wejścia do świątyni, kolumny resztki podłóg mozaikowych. Znaleźli nawet osobisty pałac na wyspie Kleopatry Antirodos. Dosłownie płynęli przez jej historię. Znaleźli świątynię Izydy bogini, z którą identyfikowała się Kleopatra. Znaleźli wszystko oprócz jednego grobowca. Po mauzoleum nie było śladu ani jednego kamienia, który można by z pewnością zidentyfikować jako miejsce pochówku ostatniej królowej. Jak to możliwe? Czy trzęsienie ziemi i tsunami zniszczyły ją tak bardzo, że nie pozostał po niej żaden ślad? Zetrzyjcie w pył, czy jej tam nigdy nie było? Franck Goddio znalazł miasto Kleopatry, ale jej główna tajemnica pozostała na dnie. Śledztwo trwające dwa tysiące lat utknęło w martwym punkcie. Ślepa uliczka zalana betonem współczesnej Aleksandrii i wodą Morza Śródziemnego. Przez dziesięciolecia świat archeologii pogodził się z tym. Grób Kleopatry zaginął na zawsze. Albo została zniszczona przez tsunami, albo pogrzebana pod fundamentami współczesnej, rozrastającej się Aleksandrii, gdzie kopanie jest w zasadzie niemożliwe. Sprawa zamknięta. Wszystkie artykuły, wszystkie książki, wszystkie filmy dokumentalne kończyły się na tej tragicznej nucie, dopóki na scenę nie wkroczył najbardziej nieoczekiwany gracz. Nazywa się Kathleen Martinez i nie jest archeologiem. Była kryminologiem z Dominikany, specjalistką od prawa konstytucyjnego. Nie miała nic wspólnego z zakurzonymi wykopaliskami, ale miała obsesję.
Od młodości była zafascynowana Kleopatrą, ale nie tą z hollywoodzkich filmów, tylko Kleopatrą strategiem, Kleopatrą intelektualistką. Przez czternaście lat prowadziła własne prywatne śledztwo w swoim gabinecie w Santo Domingo. Przeczytała wszystko, co o niej napisano. Studiowała języki starożytne. Ona patrzyła na tę sprawę nie jak archeolog. Archeolog szuka artefaktów, prawnik szuka motywu. Zadała proste pytanie kryminalne, którego z jakiegoś powodu nikt nie zadał. Po co Kleopatrze, jednej z najmądrzejszych i najbardziej wyrachowanych kobiet swoich czasów, budować swoje mauzoleum w najbardziej oczywistym miejscu tuż przy swoim pałacu? Nie była naiwna. Wiedziała, że przegrywa wojnę. Wiedziała, że Oktawian idzie za nią. Wiedziała, że on jej nienawidzi. Właśnie zniszczył jej flotę, jej armię, jej ukochanego. Wiózł jej dzieci do Rzymu w łańcuchach dla swojego triumfalnego pochodu. Co Rzymianie robili z grobowcami pokonanych wrogów? Bezczeszczono je, niszczono, unicestwiano, wymazywano imię wroga z kamienia Damnatio Moria. Przekleństwo pamięci dla Egipcjanina wierzącego w życie pozagrobowe. To było gorsze niż śmierć. To było wieczne zapomnienie. Czy Kleopatra, która uważała się za żywe wcielenie bogini Izydy, pozwoliłaby, aby jej ciało i ciało Antoniusza dostały się w ręce wroga? Prawniczy, analityczny umysł Martineza mówił, to nielogiczne, to nie pasuje do profilu psychologicznego. Mauzoleum w pałacu było przynętą. Dekoracja to idealne miejsce na publiczne samobójstwo. Idealne miejsce, żeby Oktawian ją znalazł, ale nie na wieczny spoczynek. Miała przygotować coś innego. Tajny plan. Plan B. Ale gdzie Martinez wciąż na nowo czytała Plutarcha i zwróciła uwagę na szczegół, który inni uważali za poetycką metaforę. Kleopatra utożsamiała się z Izydą Antoniusz, z bogiem Dionizosem, którego Grecy wiązali z Ozyrysem, mężem Izydy. Legenda o Ozyrysie to centralny mit Egiptu. Ozyrys został zabity przez swojego brata Seta. Jego ciało zostało pocięte na czternaście części i rozrzucone po całym Egipcie. Isida, jego kochająca żona, zebrała go po kawałku i używając swojej magii wskrzesiła go. Ich grób miał być nie tylko grobowcem, ale sanktuarium, miejscem, gdzie powtarza się mit o Izydzie i Ozyrysie, gdzie Kleopatra jako nowa Izyda i Antoniusz jako nowy Ozyrys mogliby zjednoczyć się w życiu pozagrobowym i zyskać wieczność. To wszystko zmieniało. Martinez zaczęła szukać nie pałaców, ale głównych świątyń Izydy i Ozyrysa, które istniały w czasach Kleopatry.
I jej wzrok padł na jeden punkt na mapie, miejsce, które wszyscy inni archeolodzy ignorowali. pięćdziesiąt kilometrów na zachód od Aleksandrii znajduje się Taposiris Magna. Taposiris Magna. Wielki grobowiec Ozyrysa. Już sama ta nazwa sprawiała, że serce biło szybciej. W starożytności było to duże miasto portowe i najważniejsze centrum religijne. Jego główną atrakcją jest masywna, półzburzona świątynia poświęcona Ozyrysowi. Według starożytnej legendy, według jednej z wersji, właśnie tutaj Izis znalazła jedną z czternastu części ciała swojego męża. Idealne połączenie mitologiczne. To miejsce było znane, zostało wykopane, ale nie głęboko. Uważano, że to po prostu jedna z setek świątyń ptolemejskich. Nic szczególnego. Nie był tak bogaty jak Karnak czy Luxor. Ale Martinez była pewna, że to właśnie to. To był jej główny podejrzany. W dwa tysiące piątym roku sprzedała swój samochód, wzięła pożyczkę i przyjechała do Egiptu. Z tą teorią przyszła do faraona egipskiej archeologii doktora Zahi Hawassa. W tamtym czasie był wszechmocnym szefem Najwyższej Rady do Spraw Zabytków. Kontrolował wszystkie wykopaliska w Egipcie. Wysłuchał jej. Prawnik z Dominikany bez doświadczenia w pracy w terenie, z szaloną teorią, że wszyscy naukowcy przed nią popełniali błędy. Był łagodnie mówiąc sceptyczny. Powiedział jej nie, ale Martinez się nie poddała. Wracając w kółko, coś w jej obsesji, w jej stalowej logice go zaintrygowało. W końcu się poddał. Dał jej szansę, ale była to okrutna szansa. Macie dwa miesiące, powiedział. Dwa miesiące. Sezon wykopalisk. Jeśli nic nie znajdziesz, odjeżdżasz na zawsze. Dla Martineza to była gra wa-bank. Zebrała mały zespół egipskich robotników. Zaczęli kopać i nic. Tydzień po tygodniu. Pył, kamienie drobne, niczym nie wyróżniające się odłamki ceramiki. Zegar tykał, prawie minęły dwa miesiące. Drużyna była zdesperowana. Zahi Hawass już przygotowywał dokumenty o zakończeniu prac. I wtedy go znaleźli. To nie był grobowiec, to była głowa doskonale zachowana, alabastrowa głowa. Rzeźba przedstawiająca Kleopatrę z jej słynną fryzurą melon i królewską diademą, a obok monety dziesiątki brązowych monet. I na nich jej profil wybity za jej życia. To był niepodważalny dowód, dowód na to, że ta świątynia była aktywna nie tylko podczas jej panowania. Był dla niej niesamowicie ważny. To był jej osobisty projekt. Znalezienie tak wielu jej wizerunków w jednym miejscu nie było przypadkowe. Hawass był wstrząśnięty. Natychmiast przedłużył misję, a wykopaliska zostały wznowione.
Rok po roku Martinez i jej zespół dosłownie wgryzali się w skalne podłoże. I im głębiej kopali, tym dziwniejsze i ważniejsze rzeczy znajdowali. Odkryli gigantyczną nekropolię Pogość za murami świątyni. Otworzyli dziesiątki grobowców, a to, co zobaczyli, było szokiem. W grobowcach były mumie, ale nie królewskie. Byli to wysoko postawieni urzędnicy, kapłani wojskowi. Około dwustu mumii z okresu grecko-rzymskiego, a wszystkie zostały pochowane twarzą do świątyni. Chcieli być pochowani w pobliżu tego miejsca. Chcieli być blisko kogoś, kto był w środku, jakby byli zwitą odprowadzającą swojego pana do zaświatów. A potem znaleźli mumię ze złotymi językami. To było niedawne niesamowite odkrycie. To była rzadka praktyka pogrzebowa. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że złoty język pozwoli zmarłemu rozmawiać z bogami w zaświatach, rozmawiać z Ozyrysem. Wszystko się zgadzało. Taposiris Magna nie była tylko świątynią. To był gigantyczny kompleks pogrzebowy. Centrum kultu śmierci. Idealne miejsce na tajny grób. Martina wykopała na zewnątrz, znalazła świtę. Ale gdzie była sama królowa, powinna być w środku, w najświętszym, najbardziej chronionym miejscu głęboko pod świątynią. Zespół przywiózł georadar, technologię zdolną widzieć przez kamień. Zaczęli skanować podłogę świątyni, a radar oszalał. Pokazał puste przestrzenie głęboko pod podłożem skalnym. Nie tylko naturalne pęknięcia, ale anomalie stworzone przez człowieka geometrycznie regularne. Sieć kopalń tuneli i jedną szczególnie dużą anomalię, ogromną pustkę, możliwą komorę grobową. Zaczęli wiercić szyb po szybie, schodzili coraz głębiej w ciemność trzynaście metrów do piętnastu i wtedy go znaleźli. Listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Światowe media eksplodują. Nagłówki krzyczą: znaleziono tunel do grobu Kleopatry. Zespół Kathleen Martinez ogłasza odkrycie, ale to nie grób, to coś jeszcze bardziej niesamowitego. To, czego zdaniem inżynierów i historyków w Egipcie po prostu nie mogło być. Na głębokości trzynastu metrów pod świątynią przebili ścianę i znaleźli się w tunelu. To nie był po prostu przejście, to było arcydzieło idealnie wykute w twardej skale o wysokości dwóch metrów i prowadzące w nieznane. Uruchomili drony. Poszli sami. Tunel ciągnął się na tysiąc pięćset metrów, prawie półtora kilometru. To był cud starożytnej inżynierii. Ale co to po co natychmiast zobaczyli analog. Ten tunel był niemal dokładną kopią tunelu Eupalinosa, legendarnego akweduktu na greckiej wyspie Samos, jednego z cudów inżynierii starożytności, zbudowanego pięćset lat przed Kleopatrą.
Greccy inżynierowie nauczyli się drążyć tunele w skałach z dwóch stron góry i spotkać się pośrodku. Kleopatra była Greczynką, była Ptolemejką, znała tę technologię. Ale tunel na Samosie był akwedukiem, nosił wodę. A ten, co niósł ten tunel, i tu czekał ich drugi szok. Tunel został zalany, był częściowo wypełniony wodą. I nie tylko słodką wodą, ale wodą śródziemnomorską. I mułem, tą samą wodą, która pochłonęła Aleksandrię. To była więź, bezpośrednia, fizyczna więź. To samo trzęsienie ziemi z trzysta sześćdziesiątego piątego roku nowego era, które zniszczyło dzielnicę królewską, uderzyło również tutaj. Uszkodziło to tunel, do którego napłynęła woda z morza, które było tuż obok. To był szokujący dowód. To dowodziło, że tunel został zbudowany przed katastrofą. Został zbudowany w czasach Kleopatry lub dla niej. To odkrycie wszystko zmieniło. A Taposiris Magna to nie tylko świątynia, to wierzchołek góry lodowej. Świątynia to wejście, to osłona, to uczta dla kapłanów i świty, a prawdziwy kompleks znajduje się pod ziemią. Ten tunel to nie akwedukt, to droga, tajne przejście, ścieżka dusz. Ale dokąd on prowadzi tysiąc trzysta pięć metrów? Gdzie można było potajemnie iść półtora kilometra pod ziemią? Zespół Martineza, pracując w nieludzkich warunkach, w błocie i wodzie, zaczął go badać i znaleźli artefakty, ceramikę, posągi i nasiona monety. Dowód na to, że tunel był aktywnie używany i doprowadził ich do krawędzi, do urwiska. Tunel prowadził do czegoś, do nowego, nieznanego obszaru. Skanowanie radarowe wokół tunelu i na jego końcach wykazało jeszcze więcej anomalii. Cały kompleks nieznanych, zalanych pomieszczeń i jeszcze głębszych szybów. Jedna z tych szybów schodzi pionowo w dół na trzydzieści metrów. To nie wygląda jak świątynia, to wygląda jak forteca, jak bunkier, jak grobowiec zaprojektowany tak, żeby nigdy go nie znaleziono. To właśnie naprawdę zszokowało naukowców. Nie złoto, nie sarkofag, tylko inżynieria, genialność planu. Kleopatra, zdając sobie sprawę, że jej mauzoleum w Aleksandrii jest skazane na zagładę, opracowała plan B, który był nie tylko grobowcem, ale całym podziemnym labiryntem. Użyła najświętszej świątyni Ozyrysa jako fałszywych drzwi. Zbudowała pod nim tunel, który prowadził do osobnego, odizolowanego, wykutego w skale mauzoleum. Grób, który został zaprojektowany tak, aby przetrwać wszystko.
Ironia polega na tym, że jej plan się nie powiódł, ale nie z powodu ludzi, tylko z powodu natury. To samo trzęsienie ziemi, które ukryło jej fałszywy grób w Aleksandrii, uszkodziło i zalało również jej prawdziwy sekretny grób. Schowała ją tak dobrze, że pochłonęła ją sama ziemia. Ale teraz mamy mapę. Ten tunel to nie ślepa uliczka. To jest strzałka. Wskazuje prosto na cel. Kathleen Martinez nie znalazła grobowca Kleopatry. Znalazła drzwi. Znalazła drogę, która była ukryta od dwóch tysięcy lat. I stoi prosto przed nim. Śledztwo nie jest zakończone, jest w pełnym toku. Właśnie teraz w Egipcie zespół Martineza i egipscy archeolodzy przygotowują podwodne drony. Przygotowują się do nurkowania w tym zatopionym trzydziestometrowym szybie. Przygotowują się do odkrycia tego, co ukryte w tej anomalii, w tej pustce, którą widzi radar. Co oni tam znajdą? Czy znajdą nietkniętą komorę grobową z dwoma sarkofagami Kleopatry i Antoniusza oraz skarbami, które doprowadziłyby świat do szaleństwa? A może znajdą coś straszniejszego? Puste pomieszczenie grób, który ostatecznie znaleziono, ale nie my, tylko Rzymianie. Co jeśli Oktawian rozszyfrował jej szyfr? Nie był głupi. Co jeśli zrozumiał, że mauzoleum w pałacu jest fałszywe? Co jeśli potajemnie przybył tu do Taposiris? Magna zabrał ich ciała, zniszczył je, wymazał z historii, a następnie zapieczętował tunel, pozostawiając nam tylko pustą świątynię. Stoimy u progu największego odkrycia w historii archeologii lub największego rozczarowania. Ten tunel jest albo kluczem do grobowca, albo ostatnim genialnym pożegnaniem samej Kleopatry. Co według pana znajduje się na dnie tej zalanej kopalni nienaruszony grób czy puste pomieszczenie i ostatnia kpina Oktawiana? Piszcie swoje wersje w komentarzach. Ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy obejrzeli ten odcinek do końca. Państwa wsparcie, polubienie i subskrypcja są dla nas bardzo ważne. I nie zapomnijcie kliknąć dzwonka, aby zawsze być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i nie przegapić naszych nowych filmów. Naszych nowych filmów. Naszych nowych filmów. Naszych